Witam Cię serdecznie. To już 32 odcinek na moim kanale. Miło mi, że dzisiaj tutaj ze mną jesteś i dzisiejszym tematem, z którym postanowiłem się zmierzyć, jest takie zagadnienie, czy można samemu wyjść z uzależnienia, czy można samemu sobie poradzić z piciem. Temat często pojawia się na grupach, na portalach społecznościowych. Często można spotkać takie pytanie, czy albo jak samemu sobie poradzić. Na początek stała formułka, w której informuję Cię, że nie oceniam tutaj nikogo, nie doradzam, jak ktoś ma żyć, nie daję recept na życie. Dzielę się swoim doświadczeniem, dzielę się swoją wiedzą, z której, jeżeli będziesz mieć ochotę, możesz skorzystać. A jeżeli chcesz w jakiś sposób mnie wesprzeć, to zapraszam Cię do lajkowania i komentowania moich filmów, tego lub innych, do subskrybowania mojego kanału. Jeżeli też masz ochotę wynagrodzić mnie za pracę, odsyłam Cię do serwisu Buy Coffee. W opisie tego odcinka znajdziesz, jak mi postawić wirtualną kawę, czyli wpłacić jakiś skromny datek. Albo nieskromny, jeżeli masz na to ochotę. Okej, przechodząc do dzisiejszego tematu. Tak jak wspomniałem, dzisiaj chciałbym porozmawiać o tym, czy można samemu sobie poradzić z uzależnieniem i też odnieść się do własnego doświadczenia. Temat wyszedł mi dosyć szeroki, <laughs> więc mam nadzieję, że Cię nie zanudzę. Postaram się to też jakoś w pigułce przedstawić. Jeżeli będziesz mieć jakieś pytania, to też zapraszam do kontaktu. Możemy sobie o tym szerzej porozmawiać. Więc jakie ja mam doświadczenie z samotnym czy samodzielnym wychodzeniem z uzależnienia? Trochę już o tym opowiadałem w 14 odcinku na tym kanale, który zatytułowałem wtedy Czy trzeźwość i abstynencja to to samo? No i ja w życiu miałem bardzo wiele prób samodzielnego poradzenia sobie z uzależnieniem. Co prawda nie wiedziałem wtedy jeszcze, że jestem uzależniony, no bo sam tego tak nie nazywałem, nie miałem też takiej wiedzy. Natomiast prób takiego powrotu do kontrolowanego chyba picia czy palenia, bo u mnie te dwa uzależnienia szły równolegle, miałem mnóstwo. No i kończyły się one porażkami. Znaczy porażkami, ale zwykle nie od razu, bo ja potrafiłem zrobić sobie przerwę w przyjmowaniu substancji. Mam na myśli, nie wiem, miesięczną, dwumiesięczną, coś takiego. I dla mnie to nie był taki duży problem, pod warunkiem <laughs> oczywiście, że nie podejmowałem tych prób zbyt często, co nie? Czyli że te odstępy między tymi przerwami były wystarczająco długie. Do tego sobie dokładałem jeszcze jakąś motywację, taką zwykle jakąś taką szczytną, że dobra, to nie piję teraz, nie wiem, do świąt, czy nie piję do urodzin, czy coś, na coś czekam, to teraz nie będę pił, żeby potem sobie świętować jeszcze bardziej, co nie? Tak było naprawdę. Chyba nie miałem takiego pomysłu, że muszę przestać, bo mam naprawdę duże kłopoty. Być może muszę przestać, bo mam małe kłopoty, albo czuję, że robię już to codziennie, codziennie, codziennie i chciałbym zacząć robić coś innego, ale nie wiem co. Na początek chciałbym przestać. Mam na myśli raczej takie motywacje. Więc próbowałem to robić, ale kończyło się zawsze to samo, czyli porażką. Zwykle porażka ten moment przełamania występował jakby w schematycznie dwóch sytuacjach, czyli albo wydarzało się coś, co ja uznawałem za sukces, za święto, za coś takiego wielkiego, co teraz trzeba celebrować i ta celebracja oczywiście musiała się odbyć przy pomocy alkoholu czy palenia innych substancji, lub wydarzało się coś złego, na przykład, nie, jakaś katastrofa i na pocieszenie musiałem sięgnąć znowu po te substancje, nie? Więc schemat był taki sam, no i też tak naprawdę nie wiedziałem, po co miałbym przestać tak na zawsze, nie? Chyba takiego scenariusza to nie przypominam sobie, żebym kiedyś w ogóle brał to pod uwagę, to nie? Natomiast samemu na wiele sposobów próbowałem. No i jakie widzę, jeżeli miałbym odpowiedzieć na takie pytanie, na zadane mi, jakie ja widzę zagrożenia dla osoby, która próbuje sama wyjść z uzależnienia, no to pierwszym takim zagrożeniem widzę to, że zobacz, jest osoba, która jest uzależniona, czyli stwierdza, że ma problem z jakimś zagadnieniem, z którym sobie nie radzi i z drugiej strony wychodzi z inicjatywą i pyta: hej, czy ktoś mi powie, jak mogę sobie samemu z tym poradzić? Ok? Czyli powtórzę, zagadnienie, problem, z którym sobie sam nie radzę I pytam, jak mogę sobie sam z tym poradzić? No, już tutaj już jest, można powiedzieć, że może się pojawić jakiś niepokój, co nie? Bo to tak metaforycznie można powiedzieć, że ktoś by powiedział, nie umiem czytać, czy ktoś mi może powiedzieć, jak mogę się samemu nauczyć czytać, nie korzystając, najlepiej nie korzystając z żadnej szkoły, z usług żadnego z nauczycieli i z książek. To nie? Nie wiem. Chcę się po prostu nauczyć samemu, ale nie chcę przyjąć żadnej pomocy. Nie, nie, nie. Chcę to zrobić samemu. Okej. No to myślę, że zagadnienie może już na początek specjalnie zrobiłem taką metaforę, żeby pokazać, że zagadnienie może być trudne, co nie? Że może to być skomplikowane, no i jest tutaj jakiś błąd logiczny, co nie? Że z czymś sobie nie radzę i pytam sobie, jak sobie samemu mam z tym poradzić, zwłaszcza jeżeli weźmiemy pod uwagę, że uzależnienie to jest bardzo ciężka i skomplikowana choroba, że to nie jest coś jak, nie wiem, jak przepis na naleśniki, co nie? Tylko to jest poważna, poważna i bardzo skomplikowana, powtórzę, choroba. Więc to jest ta pierwsza trudność, na którą. Druga rzecz. Co to oznacza poradzić sobie z uzależnieniem? Czy zostać trzeźwym już na zawsze, czyli porzucić te substancje, porzucić dotychczasowy styl życia, porzucić sposób radzenia sobie z emocjami i czy to oznacza poradzenie sobie z uzależnieniem samemu? No jeżeli ktoś by miał taki poziom świadomości, że to miałoby oznaczać, no to może byłoby tutaj cień szansy, co nie? Jakieś światełko w tunelu. Natomiast zwykle to jest chyba, ja przynajmniej tak miałem, że poradzenie sobie z uzależnieniem miałoby polegać na tym, żeby nie pić, albo pić mało, albo mniej, albo tak jak inni, tak jak zdrowi ludzie, co nie? Czyli wrócić do kontrolowanego picia. No, terapia, przynajmniej ten nurt, z którego ja korzystałem, nie dopuszcza takiego rozwiązania, żeby wrócić do kontrolowanego picia. Dalej. Jakie dalsze są zagrożenia w samodzielnej próbie? No, brak wiedzy, brak wiedzy, czym w ogóle jest uzależnienie. Czyli osoba, która będzie sama próbowała sobie leczyć się, nie będzie wiedziała, co się dzieje z tą osobą, co się z tą osobą dzieje, nie?
Czyli, że na przykład, nie wiem, ma głód alkoholowy. Nie będzie wiedzieć w ogóle, co to jest głód, więc nie rozpozna go. Nie będzie mieć nawroty. Ale ponieważ nie będzie wiedzieć, czym są nawroty, znowu nie rozpozna, więc tym samym nie będzie ta osoba umiała przeciwdziałać tym zjawiskom, co nie? Będzie, tak jak ja miałem, kolejna rzecz. Zobacz, nie piłem tydzień, 2 tygodnie, 3 tygodnie, miesiąc. Kurde, jestem zdrowy, dobra, nie ma problemu, mogę się napić, co nie? Skoro nie piję tyle, czyli taką iluzję kontroli nad tym, że mam, no nie? Że zobacz, jak chcę, to mogę przestać, nie ma problemu. Nie zrobię sobie przerwy 5-letniej, no bez sensu, wystarczy czasami kilka dni, czasami tydzień może, co nie? 2 tygodnie, tak jak powiedziałem. Natomiast pojawia się taka iluzja kontroli, która jest bardzo, bardzo groźna rzeczywiście. Tak samo, jeżeli to jest kolejna próba, którą się podejmuje, no bo rozumiem, że jeżeli ktoś na przykład pyta już innych, no to że może już podjął czy podjęła wcześniej próby i teraz dobra, okej, spróbuję jeszcze raz i tym razem zrobię to inaczej. Tym razem efekt będzie inny, ale żeby efekt był inny, to trzeba coś zrobić inaczej, bo jak się robi to samo, to efekt jest ten sam. No trzeba zrobić inaczej. Inaczej, czyli jak, co nie? Taka osoba, która nie będzie mieć wiedzy, jak to zrobić, no to będzie korzystać z tej wiedzy, którą ma, a ma tylko jeden sposób, zna prawdopodobnie, co nie? Więc żeby poradzić sobie samemu, więc znów będziemy się kręcić w kółko. No i tak jak wspomniałem, jaki ma być cel tego, co nie? Czy w ogóle taka osoba sobie odpowiada na to pytanie? Jaki ma być cel poradzenia sobie z uzależnieniem? Czyli co? Jaki ma być efekt, powiedzmy? I kiedy ma ten efekt nastąpić, co nie? Jutro, pojutrze, za tydzień, za rok, za 5 lat? O co w ogóle chodzi, co nie? Samemu jest bardzo, bardzo trudno sobie odpowiedzieć na te pytania. No i kolejnym zagrożeniem jest to, że jeżeli podejmuję samemu taką próbę, no to sam sobie jestem zawodnikiem i kibicem, czyli jeżeli mi się nie uda, nikomu o tym nie powiem, z nikim nie będę dzielił tej drogi, nikt się nie dowie o tej porażce, czyli ja sobie będę mógł tę porażkę albo przekuć w coś złego, czyli będę na przykład myślał o sobie źle, że dobra, nie udało mi się kolejny raz, czyli nie potrafię, czyli się nie da, tak naprawdę nie da się, czyli jestem skazany na porażkę już na zawsze i w takim razie nie będę już podejmować kolejnych rzeczy, albo mogę sobie myśleć, że o sobie coś złego, że widocznie ja jestem jakiś Nie bardzo, co nie? Albo w drugą stronę, mogę powiedzieć, dobra, nie było tej próby, co nie? Tam dobra, nikt nie wie, to jeżeli nikt się nie dowiedział, to znaczy, że nic się nie stało. Okej. No i kolejna rzecz. Jeżeli będę wchodzić sam w buty swojego terapeuty, jeżeli będę starać się być swoim terapeutą samemu, no to będę tak prowadzić swoją terapię, żeby mi było wygodnie. Tą autoterapię. Natomiast moje doświadczenie z terapią jest takie, taką kliniczną terapią, jest takie, że terapia w ogóle nie jest wygodna. To jest bardzo, bardzo niewygodny, co więcej, bolesny, trudny proces. Tam się nic nie zgadza. W sensie, że ja się nie zgadzałem z bardzo wieloma rzeczami tam. A wyobrażam sobie, że jak sam miałbym być swoim terapeutą, to bym był dla siebie, tak bym prowadził terapię, żeby mi się wszystko zgadzało, co nie? Czyli utwierdzałbym się w swoim zdaniu. A tutaj osoba z zewnątrz jednak podważa nasze zdanie bardzo, bardzo szybko, no nie? Więc samemu istnieje takie ryzyko, żeby minimalizować jakieś rzeczy, racjonalizować. Zawsze mamy jakieś wytłumaczenie na wszystko przed sobą, przecież zawsze, co nie? To jest proste. No, kolejną rzeczą, ja akurat nie mam z tym doświadczenia, natomiast to są groźne rzeczy, na pewno mam na myśli zespół objawów odstawiennych, czyli jeżeli ktoś jest w takim poważnym, znaczy w takim uzależnieniu, które wymaga pomocy lekarskiej, no to tutaj wiem, że samemu, jeżeli się samemu po prostu odstawi używkę, no to może to być groźne dla zdrowia czy nawet życia, co nie? Ja tutaj nie mam nic na ten temat do powiedzenia, bo mnie ten temat nie dotyczył, natomiast wiem, że uzależnienie ma różne formy i czasami wymaga ambulatoryjnej, czyli szpitalnej opieki, co nie? Ten pierwszy detoks. Dalej, samemu jak z czymś walczymy, czy próbujemy sobie poradzić bardziej, walka, ja nie lubię tego określenia. Jeżeli sobie próbujemy z czym poradzić samemu, no to jesteśmy samotni. A samotność, cytując klasyka, to taka straszna trwoga, co nie? Czyli od samotności do powrotu do uzależnienia jest bardzo, bardzo blisko, bo będzie nam źle. Jeżeli odstawimy używki, na pewno będzie nam źle, a jeżeli nie będziemy mieli z kim podzielić tego, że jest nam źle, no to bardzo szybko możemy zdecydować się, żeby przynieść sobie ulgę w tym cierpieniu, a znamy taki sposób przynoszenia sobie ulgi, od którego właśnie próbujemy się wyleczyć, więc tutaj tego nie ma. Natomiast w opozycji do samotności jest grupa na terapii na przykład, że grupa daje wsparcie, co nie? Grupa daje zrozumienie, grupa daje pocieszenie, więc akurat w terapii ten aspekt jest bardzo istotny. No i tak jak wspomniałem, no, samemu można wyciągnąć błędne wnioski. Jeżeli nikt nam nie wytłumaczy tego, co się dzieje z nami, tego, co się dzieje wokół nas w trakcie tego procesu trzeźwienia czy odstawienia nawet używek, no to możemy wyciągnąć błędne wnioski. One mogą być destrukcyjne dla nas również. No, tak czy inaczej, czy będziemy sobie schlebiać, czy będziemy sobie dowalać, one będą destrukcyjne dla nas. No a co daje terapia? No tak jak wspomniałem, terapia daje wiedzę przede wszystkim. Wiedzę, zrozumienie tego, co się z nami dzieje. Poznajemy mechanizmy, poznajemy strukturę tej choroby. W ogóle dowiadujemy się, że jesteśmy chorzy, co nie? Że to, jakie są właśnie mechanizmy uzależnienia, dlaczego sięgamy po używkę, w jakich sytuacjach, uczymy się obserwować siebie. Wiedza, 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 której sami nie mamy tej wiedzy, bo gdybyśmy ją mieli, to byśmy nie byli uzależnieni prawdopodobnie, co nie? To też jakieś uproszczenie, ale jest duża szansa, że nie mamy tej wiedzy i jej po prostu potrzebujemy. Co nie? Ja na przykład w terapii zrozumiałem, dlaczego sięgam po używki. Nie jak zrezygnować z używek, tylko to było ważne, dlaczego ja po nie sięgam w ogóle. A to, żeby zrozumieć po co, dlaczego sięgam, musiałem poznać siebie, swoją historię, jakby z czyjąś pomocą dogrzebać się do jakichś takich trudnych rzeczy. Więc to było szalenie istotne w tym i na pewno bym sam tego nie zrobił, nie miałbym takiej refleksji, ktoś mi by nie pokazał. Zobacz, Rafał, na to, na to, na to zwróć uwagę i teraz możemy iść dalej, co nie? I że to. Następnie, no właśnie, uczymy się o mechanizmach iluzji i zaprzeczeń, czyli o tych wszystkich mechanizmach, które uzależnienie będzie nas trzymało króciutko, bylebyśmy tylko z niego nie wychodzili, co nie? O tym, jak to działa, dlaczego i gdzie są pułapki. Będziemy się uczyć o wspomnianych już głodach, o wyzwalaczach, o nawrotach. To wszystko są rzeczy, które trzeba, nie warto, tylko trzeba wiedzieć, żeby sobie w późniejszym czasie radzić z uzależnieniem, co nie? Tak samo będziemy rozumieć, jak myśli w ogóle, jak funkcjonuje głowa osoby uzależnionej, co nie?
Ja tutaj w moich kanałach też próbuję, w moim kanale, w filmach trochę o tym opowiadać właśnie, pokazywać jak wygląda myślenie osoby uzależnionej, co nie? Bo jest całkiem inne od myślenia osoby zdrowej, a my się musimy nauczyć myśleć jak osoba zdrowa, co nie? Natomiast to samemu, no trudno jest to zrozumieć. O tym, że choroba, że uzależnienie czy alkoholizm to jest choroba, co nie? W ogóle. Że to nie jest, że coś jest z nami nie tak, tylko że jesteśmy chorzy, co nie? I w ogóle to dla mnie to była bardzo cenna wiedza, jak się dowiedziałem o tym, co nie? Że to nie jest tak, że ja jestem jakiś nie taki, tylko że to jest, że jestem chory po prostu, co nie? No i dalej, w terapii grupowej jeszcze dowiesz się, że nie jesteś wyjątkowy. Bo nam się wydaje, czy wyjątkowa, bo nam się wydaje, że tak jak my mamy, to nikt nie ma. Dlatego się nie chcemy ich dzielić, bo myślimy, że nikt nas tam nie zrozumie. A w terapii, czy nawet na meetingach AA, bardzo szybko możemy się dowiedzieć o tym, że tak jak my mamy, to tak ma bardzo duża grupa ludzi, co nie? Więc to jest, może teraz to jest dla ciebie teraz niewiarygodne, ale uwierz mi, że tak jest. No i przygotowując się do tego odcinka też pomyślałem sobie, że na tych grupach, jak ktoś pyta o leczenie samemu, często też padają informacje takie, że ja sobie poradziłem, o ja sobie poradziłem bez terapii i bez meetingów, co nie? A wystarczy silna wola, czy coś tam. A ktoś inny mówi, ja sobie poradziłem, nie wiem, za pomocą religii. Ale kurczę, proszę cię, bierz takie odpowiedzi z dystansem, bo jeżeli nawet to jest prawda, jeżeli bo ja nie kwestionuję tego, że nie ma osób, które same sobie poradziły. Z całą pewnością są. Natomiast uczciwie byłoby zadać pytanie też, ile osób sobie nie poradziło, żeby mieć porównanie, co nie? Ile osób sobie samemu nie poradziło, a ile osób sobie poradziło. Ja jakby przygotowując się do tego odcinka pomyślałem sobie i spytałem internetu, ile jest osób, które nie korzystały z konwencjonalnej ścieżki rozwoju, czyli mam na myśli szkoły, i osiągnęły sukces. Jeżeli sobie wbijesz takie hasło do internetu, zobaczysz, że naprawdę wielkie nazwiska ludzi, którzy osiągnęli wielkie sukcesy, pojawią się na tej liście, co nie? Z każdej dziedziny, nauki, biznesu, sztuki, są osoby, nie? Takie. Natomiast zobacz, to są wyjątki, to są pojedyncze osoby na tysiące, setki tysięcy albo nawet miliony osób, co nie? Takie osoby. No i teraz pytanie, czy ty jesteś tą wyjątkową osobą, tą jedną na milion?
I zobacz, jeżeli jesteś w uzależnieniu, to chcesz zaryzykować swoje życie, bo do tego to się sprowadza finalnie. Więc ja nie poleciłbym tego raczej rozwiązania, co nie? Zwłaszcza jeżeli już kilka razy próbowałeś, próbowałaś samemu wyjść z uzależnienia. No i dobrze, na koniec, jeżeli troszeczkę Cię przekonuję, a myślisz sobie w takim razie o terapii, a nie wiesz, jak wygląda pójście na terapię, to zobacz sobie mój 15. odcinek na kanale. Tam wyjaśniam, ile kosztuje terapia i co trzeba zrobić, żeby zacząć w niej uczestniczyć. Dziękuję Ci, jeżeli dotrwałeś do końca. Zostaw po sobie ślad pod tym filmem i do zobaczenia następnym razem. Cześć!